Hejka, hej kochani, dzisiaj Lili ma urodziny!
Imprezkę urodzinową, bo urodziny to miała.
Ma już trochę dawno.
Idziemy teraz robić tort.
Chodźcie!
Todeczek, możesz mi pomóc w tym torcie. Chodźcie, zobaczymy, co tam się zrobiło. Wspólnymi siłami. Wczoraj sobie naszykowałam już biszkopty. Proszę bardzo. Niestety nie mam mniejszej formy, więc będzie
Myślę, że, myślę, że mi idzie.
no ładnie. Tutaj zrobiona jest żelka. Tutaj jeden krem, drugi krem. Maliny będą na wierzchu.
Na tym, jak widziałem, fachowo robią, to mają na i sobie obkręcają go.
Mhm. Następna warstwa. I teraz na to kładziemy żelkę. Paweł kolejną warstwę nasącza. Ale tort. I kolejna warstwa. Żelka tam jest schowana. Może tutaj dołożymy maliny i pokruszymy Oreo. Eksperymentujemy.
Tą nasączam, tą.
Zobaczcie, tak naprawdę to mogła to by być już góra. Bo tak ładnie wygląda.
Przypadkowo wymyśliliśmy dekorację.
Nasączaj, bo tu jeszcze jeden jest. I na to Miusia nałożymy. Zobacz, ile pięter ma.
Jezu.
Miutka tu kruszyła.
Mm.
Maliny z Oreo, żelka. I, i tam.
A to co? Żelka?
Tak.
Wiesz co, Żmijak? Teraz to bardziej wygląda jak hamburger, a nie tort.
Dobra, jem to.
Tak łapała burgera.
Naprawdę, jak duży burger. Taki torcik nam wyszedł.
Tu.
Miusia, jak ci się podoba?
Super!
Ale ogromny, prawda? Chowamy do lodówy.
Ale jeszcze Lili pokażmy.
No dobra, Lili, chodź zobacz swój tort. Jak ci się podoba? Fajnie?
Mhm.
Popakowane owoce. Maliszka, gdzie ty idziesz teraz? Na dworek? Z tą dziewczyną?
Idziemy na dworek.
Dużo owoców. O, proszę, jeszcze tam owoce, tu owoce. Ale ty, Maliszka, nie jesz. Zimne w lodówce były, więc ach, rzeźko będzie. Lili jeszcze idzie na spacerek z Molly.
Chodź, Myszka.
I lecimy.
Lecimy na urodziny.
Pamiętaj, żeby wziąć tort.
Jak wrócę, macie być gotowi.
Jesteśmy, ja już jestem gotowa. Mogę nawet się pokazać, jestem gotowa.
Ja chcę wejść przez garaż.
Bierzemy też cyferki. Zobaczymy, może uda nam się gdzieś przykleić. Wszyscy gotowi?
Tak.
Nie, tatunia nie ma. Wszyscy gotowi?
Jest, do, do składu, do szczyta.
Lecimy na urodziny.
No to lecimy.
Kocurkowy tort.
Jejku, tort.
Tort, tata, tort.
Dojechaliśmy na miejscówkę. Gdzie, Lili, będziesz mieć urodzinki?
W parku wspinaczkowym.
A wiecie, jak to się nazywa, ten park?
Jak?
Grota.
Brzydka nazwa.
Jaka?
Brzydka nazwa.
Brzydka nazwa. Mija jest niesamowita. A ja oczywiście jadę. Proszę.
Dobra, tata, już, już.
Z tortem. Tata już.
Tyłem tutaj sobie podjadę, wyciągniemy towar.
Ojejku, Todziu, nie tak, nie tak powyrtepuj się.
Przepraszam.
Tam już pierwsi goście. Dziewczyny zaczęły się wspinać, a my szykujemy. Już wodę tutaj naszykowałam. Próbki. O, dobrze, że mam w pudełkach owoce, więc ogarniamy szybciutko. I kolejne osoby przychodzą. Patrzę!
Lili, co ci da?
Zobacz, jaka ładna.
Piękna karteczka. Halo, Borysku, gdzie ty jesteś tak wysoko? Wskakujesz tam? Hejka! Nie boisz się? O, ale jesteś Brawo, Mija! Hej! Hej! Jadłaś? Mija nie może. To się nagrywa. Po imprezce sprzątamy.
Zbieramy.
Dostałam taką miętówkę. Zobaczcie, jaki liść. Taki liść mięty do herbaty.
A, Molinda!
Nieźle, co? A przed wyjściem szukałam mięty. W żadnym sklepie nie było, a mamunia mi podarowała. O, proszę. Hejka, Moliszka. Cześć, Dupko. Cześć, co tam?
Tata!
Co tam jest?
Siatki z prezentami połóż na dywanie w salonie.
O, wyjdziecie z Moli.
Ja jestem zmordowana. O,
Co to za rzucanie? Proszę podnieść i powiesić.
o, mam.
Szybciuteńko.
Idziecie z nami na rozpakowywanie prezentów?
Cały popcorn zjadłyście?
Upsi.
Zamówiliśmy sobie sushi.
Wychodzimy stąd.
Ja już herbatkę zrobiłam, choć idziemy jeść, niech one się zajmą prezentami. Co tu się dzieje?
Tata, siadaj, pokażę ci prezenty.
Niebieski i wiesz, cztery.
Książka.
Mhm.
Żel pod prysznic arbuzowy.
Malinda jaka ciekawa też.
Mgiełka do ciała. I taka saszetka.
Wow, superowe, bardzo fajne.
Książka.
Mhm.
Dwie. Mgiełka do włosów.
Wow.
Czekolada.
To dla mnie.
Mm. Podzielisz się, ja też.
No to w zamian nie będę brał mgiełki do ciała. Nie będę pożyczał.
A po co ci mgiełka?
I case.
Wow. Moliszka, chodź no tu, sarenka. Coś ty taka.
To jest taka bransoletka.
Wow. Z podkówką. Pa, pa. Molinda, to nie dla ciebie.
Skarpetki.
Fajowo.
Taki top ładny.
Fajowo.
Mgiełka do włosów.
Uuu, coraz lepiej.
I szampon.
Uhu!
Żel pod prysznic. Maseczka taka brokatowa.
Mm.
Błyszczyk brzoskwiniowy.
Uuu, tych kosmeciorów to masz zapas, że ho.
I pompa.
O, ale fajny prezent. Koło.
Koło. To ja chcę to koło.
Ponton.
<laughs>
Tego się
Ponton.
Ponton.
Mami, nie zaginam dzisiaj.
Następny.
Ponton.
Kredki
O!
Takie kredki.
za sto trzydzieści cztery złote.
Je, <laughs> Mija, jak, jaka dokładna. Wow!
Osiem.
No ja jestem, jestem, Sarenka, jestem.
Tu jest karteczka.
Jestem. Pięknie.
I
Weźcie ją, bo nie mogę nagrywać.
sterta lizak.
Losie, ile lizaków, ale czad prezent.
Yy, to są perfumy
Ulala.
Poważnie.
cukierkowe.
Mm.
Ponton perfumy poważnie jest.
Tu jest taka mozaika. Tu jest taki zestaw do spa.
Ja też.
Tu są koraliki do robienia bransoletek.
Uhuhu.
Tu są gumeczki do robienia bransoletek.
Uhuhu.
A tu jest uno takie.
O, też fajowe.
Mozaika druga, tylko że dużo większa.
Mhm. Proszę tego psa
Karta
No tylko tak mogę go
uciszyć.
podarunkowa do Rossmanna, której tu nie ma.
zabrać od ciebie.
<laughs> Znalazła się.
I już
Przepraszam, przepraszam.
Co tam masz? To teraz dla mnie. Tatuś już dostał. Co tam masz? Podziel się.
zjecie całe.
O no, zjemy całe.
O, zjemy, zjemy.
Zjemy całe. Parę wieczorów i...
Wiem, całe.
Ja też zjem całe.
Schowam.
Rzucaj tutaj do bazy.
Nie zapominajcie o mnie.
Żelki takie.
Żelki to moje.
Żelki są moje. Szminki chupa chupsy.
Uuu.
Maseczki.
No.
O, kurczaki.
Więc...
Maseczki.
Kule musujące. I takie długopisy. Nie wiem, co to jest.
Sobie zajmują.
I jak się podpina pod prezent.
Nie, to moje prezenty.
Hej.
Fajnie. Widzicie, że zawsze fajnie takie kosmetyki dostajecie, jak się cieszycie teraz, jak jesteście już takie kozuszki.
No.
Zobaczcie, jak dostaję, jak się dzielicie prezentami, to macie tak jakbyście miały dwa razy urodzin.
Tak. Więcej prezentów dla Mikołajki.
Ale dwa razy urodziny.
Gumeczki takie wielkie.
Oh my goodness, jaki zestaw!
Ja właśnie już sobie zrobiłam w aucie taką bransoletkę.
Bardzo
A ja tak.
Tak na szybko?
ładną. O, ale ładne kolory.
Daliście cioci moją bransoletkę?
Ja dałem wujkowi, żeby przekazał.
Merci.
Mm.
No widzisz, trafiło ci się na koniec.
Dziękuję. Dziękuję. Zobaczcie, Moliszka od razu też by chciała.
Żelki.
Dla mnie.
I druga karta podarunkowa.
Dziękuję. O!
Znowu Rossmann?
Aha.
Fiu, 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 fajowo. Taka siatka jest najlepsza właśnie na prezenty.
Zawsze na święta ją używamy.
Zawsze tak. Zawsze na święta bierzemy do babci. No, proszę.
Y, tutaj zestaw też gumeczek i koralików.
Ja cię, ale będziesz miał.
Bardzo dużo gumeczek.
Mijutka, ale macie do roboty.
I jeszcze
No.
Fiu, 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 to teraz <laughs> ile możesz sobie pokupować rzeczy od dziewczyn?
Mogę ci jeszcze dodać grosika.
Jeszcze dostałaś pieniążki.
Mi też coś kup.
Ali.
Cześć mnie. Mi też coś kup?
to sześć.
Ej, mi też coś kupisz.
No pewnie.
Tak.
Dziękuję, kochani, za wspaniałe prezenty. Wszystkie są bardzo trafione i dziękuję, że byliście na moich urodzinach.
<laughs> Mia, <laughs> jakie podpowiedzi!
Mam nadzieję, że wam się podobało, kochani.
No, a tobie się podobało, Mia?
No oczywiście.
A tobie się podobało, Lili?
No oczywiście.
No to myślę, że każdy się fajnie bawił.
Tak.
You think about them, do you feel the same? Tell me, do you? Oh, feel like I do. Oh.